Wyszłam trochę na spacer. No trochę pospaceruję na zewnątrz, bo dzisiaj jest tak ciepło. Pięknie. Słońce świeci. Super pogoda. Może przy okazji wam coś pokażę. Moja pościnana hortensja wygląda w tej chwili tak. To jest ta największa. Bez tych kulek suchych, ale jeszcze będę ją wiosną skracać oczywiście, tylko na razie te kulki pościnałam, takie suche kwiaty hortensjowe. A tu mam ostrokrzew. Taki ładniusi. No niestety widoki już są jakie są. Jesienne, tam mi kawałek mojej aukuby rośnie. Taki marniutki, ale są te listki takie ładne. No może być tak, że będę pociągać nosem. Niestety tak mam na zewnątrz. No takie ładne słoneczko jeszcze świeci. Idziemy sobie. No, a tutaj są te kwiatki, o, które ostatnio zdjęcie zamieszczałam. Zobaczcie, one jeszcze kwitną. Mamy jutro grudzień, a kwitną sobie. No i mój berberysik czerwony. Piękny, ma czerwony kolor taki. Tu jest mój, o, wilczomlecz. Wygląda dobrze, chyba go nie będę okrywać w tym roku, zobaczę. No niestety klonik już zgubił wszystkie liście. Leżą sobie tutaj. Zaglądam, jak tutaj ciemiernik wygląda, czy przypadkiem nie ma kwiatów, ale nie widać. To znaczy tutaj idą, o. O, tu pokażę. O, będą kwiatki. Ale jeszcze trochę. Musimy poczekać. No i ten mój drugi berberys, on jest taki prawie, ma taki kolor ani czerwony, ani pomarańczowy, taki bardzo intensywny, pięknie wygląda. No i trzmieliny, które oczywiście całą zimę są zielone i piękne. Bardzo lubię to zestawienie kolorystyczne tutaj. A tak wygląda w tej chwili mój modrzew. No już zgubił wszystkie igiełki i taki będzie łysy aż do wiosny, kiedy na nowo wypuści takie swoje zielone, wiszące igły. Ale i tak ładnie wygląda, taki dekoracyjny bardzo. No i moja trawa, która jest jeszcze... cały czas wygląda pięknie, jest imponująca. Nie dość, że jest taka naprawdę spora. No może tak ją dobrze widać. To cały czas jeszcze wygląda bardzo dobrze, bo jest zielona. I ma tych kłosów takich brązowych, o.
Pięknie to wygląda. Jeszcze na tle błękitnego nieba to jest super widok. No a tu widać, ile będzie miała kwiatów magnolia wiosną. To wszystko są pąki. O, proszę. Na każdej gałązce na końcu jest tego pełno. Byle do wiosny. A tutaj chyba was wezmę w takie miejsce, w którym jeszcze nie byłam. I nie robiłam zdjęć nigdy, bo to jest jak to jest z boku domu. O, tu jest bok. I tak naprawdę tu jest tylko trawnik. No i tu je sobie rosną. Tam gdzieś daleko mamy sąsiadów. Tu jest świeżo postawiony dodatkowy pojemnik na wodę. Bo okazuje się, że mamy dwa te pojemniki wkopane po tysiąc litrów. Ale trzeci jeszcze wcale nie będzie za dużo. I cały czas jeszcze idę bokiem domu. Tak to wygląda. Tu mam jałowiec, który był malutkim, takim jak moja dłoń. Taką krzewinką, a tak pięknie wyrósł. No i mój, mój cudny świerk. No i jesteśmy z przodu domu. Tu wam pokażę te y, hortensje. A, pokażę może jeszcze, może jeszcze tą moją sosnę wejmutkę, bo ona teraz gubi igły. O, jest taka śmieszna, powykręcana, ale ona trochę gubi igły zawsze jesienią. Ale potem wiosną to wszystko się ładnie zieleni. No i moje krzewy hortensji, które pościnałam z kwiatów. One takie są w tej chwili łyse. No pierwszy rok mam taki, że są takie bez kwiatów. Zawsze tych kwiatów to miałam ususzonych pełno, ale potem wiosną je goniłam po całym ogrodzie. Więc teraz jest tak. No i mój cały szpaler traw z boku przy drodze. Takie piękne źdźbła kołyszą się na wietrze. No to chyba tyle by było na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.